Na koniec tego tygodnia y, chciałbym powiedzieć w kubku myśli o tym, że kilkakrotnie w Ewangeliach tego tygodnia pojawiało się y, słowo, o którym nie wspominałem, ale na koniec zainspirowało mnie. Otóż y, co rusz w tych dyskusjach między Jezusem a faryzeuszami święty Jan pisze o ludziach, którzy uwierzyli w Niego. To jest bardzo ciekawe, że pośród różnych sporów, które my możemy toczyć, czasem jakichś tekstów, które usłyszymy, które są obraźliwe pod względem dotyczącym właśnie nas, chrześcijan, czy Boga, Maryi, w tych wszystkich dyskusjach uczestniczą także ludzie, którzy się przysłuchują i próbują ze swoimi wątpliwościami, ze swoją wiarą, a czasami niewiarą stawać wobec ludzi, którzy wierzą w Jezusa. I może okazać się, że pod wpływem naszego słowa, pod wpływem naszej postawy, naszych wyborów będą tacy ludzie, o których może w ogóle nie będziemy wiedzieć, ale będą ci, którzy uwierzą w Jezusa. Zobacz dzisiaj, w jaki sposób ty zachowujesz się, w jaki sposób ty wybierasz, bo może się okazać, że ci, którzy patrzą na ciebie z boku, są to potencjalni chrześcijanie, którzy uwierzą w Jezusa i pójdą za Nim, by o Nim świadczyć w swoim życiu.